Cześć kochani, dzisiaj jesteśmy w Drayton Manor Resort. To jest taki duży park rozrywki, jest tutaj multum atrakcji, naprawdę mnóstwo rollercoasterów, kolejek górskich, jest też zoo i mały park dinozaurów, ale my dzisiaj skupimy się na zwiedzaniu Thomas Land. Dla niego dzisiaj tutaj właśnie przyjechaliśmy i miejmy nadzieję, że uda nam się zwiedzić wszystkie i skorzystać ze wszystkich atrakcji właśnie Thomas Land. Jeśli czasu nam starczy, to przejdziemy jeszcze do zoo i do tego mini parku dinozaurów. Co, Mimi? Tak? To co, idziemy do Thomas Landu na ciuchcie? No to idziemy.
Sheep.
No.
There's two sheep. What? There's a red
To jest jakaś taka chyba stajnia. O, krówka. Tomas był. O, i tu też Tomas. A tu koniki.
Don't forget to see my farm.
Chyba będziemy jechali, co? Pan wsiadł do wagonika. O, odpalił silnik. Jedziemy. Teraz będziemy jechali dookoła całego parku. Uuu, ciuch, ciuch. Fajnie, co? Jedziemy, Mimi. Trochę shaky, co, Mimi? Fajnie, Mimi? Co?
O, teraz będziemy wjeżdżali na górę. Wow. O. Trzymasz się mocno? Jeszcze raz w dół. Uuu. <laughs> Ochlapało cię?
A little bit.
Done, everyone. Give yourselves a round of applause. There was some excellent dancing down there. Well done. And over there. Perfect. In fact, my mum loves a good dance. In fact, she's going to do the Thomas Land party dance at the party.
Not the Thomas Land party dance. I love the Thomas Land party dance.
Hey, would you all like to do the Thomas Land party dance?
Yeah.
Then let's do it.
All right,
Start marching, everybody.
Dance along with us, guys.
Here we go. Clap your hands. Stamp your feet. Clap your hands, stamp your feet. Turn around to Thomas and me. Clap your hands. Stamp your feet.
Jak Mimi, podoba ci się teraz? Już? Tak? Zaraz będziemy lecieli balonem, co? Jak ten balon się nazywa? James? Tak, James the Red Balloon. Ready, Mimi? Tak?
It's not at all.
Chcesz się kręcić?
We're falling down. We're falling down.
<laughs> Chyba się zatrzymujemy, co?
Again.
Wracamy <laughs> jeszcze raz.
Yeah.
James the Red Balloon, tak? Chyba najlepszy był, co? Jak na razie.
Yeah.
May I borrow this? You see this coin? You better hold on to it for a second. Now, what I was thinking was, with the... Oh, where's it gone? Has it vanished? Wait a minute, is it in my hat? No, I tell you, wiggle your fingers like this. Say abracadabra. If you reach in, take it out, and then what I think we might do, can I borrow this for a second? If I put that into my hand like that and give it a squish and a squash, it turns into a magic stone. Is that...
Ten, no. Tatko myśli, że w tym będzie. Wskakuj.
What? We nearly crashed. Hi, Emma.
O,
We're gonna crash. Whoa, we nearly crashed.
o, ale szybko, co, Mimi?
Whoa, we're out of control. Watch out for that train. Watch out for that train. Oh, woo, you like this one? Whoa, watch out.
It's not magic.
Oh my goodness.
Jak Mimi? Thomas <laughs> Fun jest?
Fun!
Przeszliśmy prawie wszystkie atrakcje w Thomas Landzie. Na wszystkich nie byliśmy, bo są bardzo długie kolejki, ale może pod koniec jeszcze wrócimy, co? Wrócimy jeszcze pod koniec?
Yeah.
Teraz czekaliśmy na Thomasa, ale też jest okropna kolejka, więc pójdziemy sobie na pieszo, przejdziemy przez zoo i wrócimy Thomasem z powrotem. Tak? Taki jest plan? Dobra, to idziemy na pieszo, a po drodze pokażemy Wam jeszcze inne atrakcje, inne kolejki, jakie są tutaj w parku, bo jest ich naprawdę, naprawdę sporo, jest multum. Multum tego do oglądania, na pewno w jeden dzień nie dalibyśmy rady obejść wszystkiego. 2 dni, 3 dni, ile dni byśmy potrzebowali?
I'm 26.
O, dobra, to idziemy.
Yeah! We will see a kangaroo.
Oh, look at them grooming each other.
Oh, Mommy.
I'm sitting here grooming each other.
Ile tam jest mini małpek?
Three.
Trzy tylko, tak?
Can I go on the playground?
Teraz idziemy na dinozaury, co? A później pójdziemy na playground.
And then go soft play. And then
Wow! Co my tu mamy? Jak on się nazywa?
I don't remember.
Dimetrodon.
It's cool.
Chyba nie znaliśmy takiego, co?
Yeah, look at it.
Ogromne ma to coś na górze. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak płetwa.
Dinosaur eggs.
Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te są troszkę mniejsze, te większe. Ciekawe, jaki dinozaur się z nich wykluje, co?
Wow. Claws. Claws like that. It's a raptor.
Tak? To jest raptor?
Uh-huh.
I T-Rex. Co, Mimi?
Yeah, pointing up.
No, uderzaj o te deseczki i one będą wydawać dźwięk. Mocno, dawaj. Mocno. Daj tata spróbuje. Super, ale z nas orkiestra, co? Powolutku, trzymaj się. Daj rączkę. Tatko ci potrzyma. No, nóżka. <laughs> I ostatni. Udało ci się.
<laughs> Dasz radę zejść sama?
How did you get up here?
Co?
How did you get up here?
No, wspiąłem się.
Where?
Tam, po drabince.
What? I'm gonna go down here. Whoa. Let's go.
Flamingi? O, i kolejne ptaszki kolorowe.
They're flamingos.
Te są flamingos. Co to są za zwierzątka?
They're big.
To są kapibary, Mimi?
Capybara?
Chyba tak.
No, capybara. One down.
Coś tam sobie jedzą. Jakieś warzywka.
Capybara. Capybara.
Tak? <laughs> Like kapibara? Tak, kapibara, tatko zgadł. Tutaj na obrazku jest takie dużo jaśniejsze, bo obrazek jest wyblaknięty. No, zgaduj, co to może być? Wygląda jak królik, ale to nie jest królik. Nie wiem, co to jest za zwierzątko. Chodź, przejdziemy dalej, może uda nam się.
Is it a mouse, Bobby?
No. Przyjechał Tomas. Ciuchcia. Widzisz?
Okay.
Go, go, go.
Where is the chameleon?
Gdzie jesteśmy, Mimi? Teraz?
In a train.
Tak, a co to jest za pociąg?
Thomas.
Tomas. Cały dzień czekaliśmy, żeby się nim przejechać, prawda?
Yeah.
Chyba dwa razy byliśmy w kolejce, nie udało się. I za którymś razem nam się udało.
Yeah.
Za drugim, za trzecim, chyba za trzecim dopiero.
Yeah.
Wracamy z powrotem do Thomas Land. I jeszcze raz przejdziemy się. Może zdążymy jeszcze na coś pójść. Na jakąś, tak?
Yeah. Like an adventure again.
Mhm. Może sobie zrobimy zdjęcie z Thomasem.
No.
Nie.
We already.
Dojechaliśmy. Mhm. Na dole jest, co?
Let's see if we can spot Thomas. Who's that big plane up ahead? Oh, it's Cranky.
Skarloey had a plan to make Sir Handel see sense. With your grand wheels, Sir Handel, said Skarloey, you're just the engine to tackle George. Who's George? That steamroller over there, replied Skarloey.
<laughs> Co? A co to jest? Stickers? I think you can have some. Yeah, I think you can have some. Yeah. They for free.
Can you hold on to the yellow bit here and the blue bit down the bottom? Nice and strong, hold on to it. The whole thing. There we go. All right, stay there. You ready? Right, ready? Look towards the plane. All right, look towards the camera, smile. And the wall. All right, stay there. On you. You look so good.
Na dziś to tyle z naszej strony, jeśli chodzi o recenzję tego miejsca. A wy, jeśli planujecie odwiedzić to miejsce lub może już to zrobiliście, podzielcie się tym doświadczeniem z nami w sekcji komentarzy. Pozdrawiamy, Tata i Małolata.